No więc jesteśmy w Warszawie, jeszcze nie wyjechaliśmy z miasta, co nie jest dziwne, Stefan prowadzi, trochę zejdzie, ale to będzie bezpiecznie na pewno. Ja chciałem tutaj, żeby Stefan opowiedział troszeczkę o tym, co robimy, o tym naszym projekcie oraz o Łukaszu, który jest naszym operatorem. To na tyle ja, dziękuję bardzo.
Monterem tego przedsięwzięcia jest Arek, a wszystko się zaczęło, że jakiś czas temu stracił nogi. I kiedy je stracił, to pomyślał, że warto o tym opowiadać. Jeździmy po to, żeby opowiadać, jak on stracił nogi i żeby inni nie stracili tych nóg. Więc tak, w tym momencie wyprzedzam tira podwójnego, ale nie na podwójnej ciągłej. Jedziemy do Bierutowa.
Nie wymagaj zbyt wiele, a wszystko tobie dam.
To, co cieszy mnie w tych wyjazdach, to to, że wydaje mi się, że otwieramy dzieciakom głowy. Mogą sobie wyobrazić po pierwsze, że mogą wszystko, co zechcą zrobić, a po drugie, że tak naprawdę brak wyobraźni może się skończyć kalectwem, że brak wyobraźni to głupota. Widząc nas, widzą, że świat jest przed nimi, ale widząc nas, widzą także, że jeżeli będą głupi, to mogą skończyć tak jak my.
Ale.
Tylko tak, widzisz, szermierka jest sportem eleganckim. Przed chwilą oddaliśmy zabieg swoje honory a, oraz publiczności. Komendy dajesz dopiero wtedy, kiedy jesteśmy gotowi do walki. Bo jeżeli ma Arek nie ma maski, ja bym w tym momencie chciał zadać trafienie, trafiłbym w oko, no to bym się pozbył jednego z najlepszych moich przyjaciół.
Zaraz powiem.
Garde, prêt, ale.
Publiczność słabo krzyczy.
Garde, prêt, ale.
Arek, krzyczcie Arek, Arek. Arek.
Prêt, ale.
O.
I trzy, jeden.
trzy jeden wygrał pan Arek. Teraz tak, e, może zmienimy nie tylko sędziego, ale i zawodnika.
Czy ktoś, kto chce sędziować? Jakaś dziewczyna, dziewczyna, zapraszamy do pani.
Dobra, mamy tak, sędzinę.
A kto chce zawalczyć?
A kto jest w szkole najgrzeczniejszy?
Rozedrgane emocje się uspokoją.
Wybieramy
A więc chodź, pójdziemy na spacer. Od razu będzie inaczej. Rozedrgane emocje się uspokoją. A więc chodź, Pójdziemy na spacer, od razu będzie inaczej. Rozedrgane emocje się uspokoją. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.
Dobrze, tylko
A więc chodź, pójdziemy na spacer.
Takim
Od razu będzie inaczej. Rozedrgane emocje się uspokoją. Uspokoją się. Uspokoją się.